Wow. Jezu, jeszcze śmiech, tak, jest specjalny odcinek na Halloween. Wiem, że chcieliście, przynajmniej z tego co widzę, na pewno wygrają Tier siedem Medium, więc dzisiaj pierwszy odcinek, jeżeli chodzi o mediumy. A w ogóle, hello ladies and gentlemen, to Charli with an Eye. T dwadzieścia, sześćdziesiąt sześć procent wygranych, e, Mastery Badge, e, jeden Brother in Arms, Radley Walters, Defender, trzynaście snajperów, Confederate i trzy Top Guny. Także jak dla mnie to jest świetny Magic. E, weźmiemy się zaraz za statystyki, ale wcześniej Halloween, tak, tak wygląda nasz garaż w Halloween. Jeszcze zdążę na szybko, zanim e, wyłączę serwer, bo niedługo to się będzie działo. Wchodzi patch osiem jeden już dzisiaj. E, już dzisiaj E S L jeden na jeden, w którym mam nadzieję, kurde, dobrze by było nie odpaść w pierwszej rundzie. <laughs> Ale zobaczymy, to mój pierwszy turniej jeden na jeden, więc e, powinno być ok. Będę startował Pershingiem. Okej, tysiąc sto punktów życia jak na T dwadzieścia to jest najniżej razem z T czterdzieści trzy. Prędkość, prędkość, prędkość jest to najbardziej chyba mobilny czołg, jaki dostajemy na tym, na tym tirze, więc jest ok. Prędkość obrotu też zdaje mi się największa. Zasięg widzenia trzysta dziewięćdziesiąt metrów. Amerykańcy naprawdę mają spory zasięg widzenia. To nam pomaga przy szybkim spotowaniu na początku bitwy. Można się pokusić o szybkiego spota, później się wycofać i troszkę posnajpić. Pancerza tutaj nie ma niestety, ani od wieży nie odbijemy, to już nie jest linia ciężkich amerykańskich, więc trzeba będzie grać bardziej ostrożnie. Co my tu mamy? Moduły, jakie zakładałem, to wentylacja, szybsze ładowanie i stabilizator, który jest dostępny na tym dziale. Radio sześćset pięćdziesiąt metrów. A tutaj silnik. Silnik różnicy dużej nie ma, ale warto go odblokować. Tak, tutaj dostajemy lekki upgrade do zasięgu widzenia. Wieża trochę wolniej się obraca i możemy zamontować na niej najlepsze działo. Zobaczymy tylko... No tak, teraz nie będziemy mogli nic założyć. Hmm. Nie. Na lepszą wieżę i na lepszą działo potrzebujemy gąski, więc no, na to musicie się przygotować. Okej, to przejdziemy zaraz do drzewka badań. Ohohoho.
Wow. Jesteśmy w drzewku badań naszego T dwadzieścia. Niekoniecznie muszę poćwiczyć mój złowieszczy śmiech. Wow. Nie jest kiepski. Um, <laughs> Okej, zajmijmy się T dwadzieścia. Um, pierwsze co działo powinniśmy mieć odblokowane już na... Znaczy, tfu, co ja mówię, radio powinniśmy mieć odblokowane na Shermanie. Um, silnik nam nie przechodzi. Okej. Także na początku chcemy odblokować gąski. Gąski, później to działo mamy. Odblokowujemy wieżę i topowe działo. Mm, później silniki M dwadzieścia sześć. Całkiem proste drzewko, powinniśmy to mm, zapamiętać. No jedyna mordęga faktycznie to jest w odblokowywaniu tego pojedynczo, bo stokowy T dwadzieścia jest smutny. Ale to z reguły tak jak każdy czołg. E, później się robi naprawdę fajny, uwierzcie mi. Mam dla was dwie super bitwy, jedna... Mm, albo nie będę wam spoilerował, sami zobaczycie. To, to co? Jej! Hello! Jesteśmy w pierwszej bitwie na naszym T dwadzieścia. Moim w sumie ulubionym medzie, póki co. Ładuję mniej więcej siedem dziewięćdziesiąt trzy, o ile co pamiętam. Jesteśmy rozstawieni na górze port, bitwa standardowa. Także tutaj wśród szóstek powinniśmy siać postrach. Co tu mamy? Tigera P. On na pewno będzie nam robił dużo kłopotu, ale myślę, że jeżeli mamy dobrą drużynę, to powinno być ok. A dwudziestki już nie ma. Także nie będzie nas spotowała. Ale zobaczymy, co tu jeszcze się schowa. Uuu, L C M X. Hello! Wow! Ramming like a boss! Wow, odbiłem się od A M X-a, ale fail. I... A, dorwany. Super. Pierwszy frag na naszym koncie. Ale czyżby to było tylko tyle? Nie, oj nie. Jedzie kolejny scout. Nie można na to pozwolić, żeby tędy przejechał. Mm, nope. Co my tu mamy? V-kę, K W jeden S, no na kombinację tych dział musimy uważać.
O, dziki strzał jakiś, nie? Jest, dwieście... O, nie wiem ile nawet, bo ktoś chyba jeszcze w niego wpadł. Za trzysta to to nie bije, ale szkoda. To dopiero chyba patent na takie kopnięcie. No okej, co tu dalej? Pojedziemy tam do nich? Chyba tak, co? Jedziemy. Oj, K W jeden S niczego nieświadome. I odbiłem się, bo nie <laughs> przycelowałem do końca. Fail. Come on, come on. Come on, guys. Au. Okej, jedno nie weszło. Pięknie w bok wieży. Uuu, czyżby K W jeden S chciał po nas podjechać? Nie, no chyba tego nie zrobisz, chłopie. Albo jednak. O, fałeczka. Hello. Mm. Au, au, au. Dolna płyta. Yeah. Wow, fałka, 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 nie ta. Ta. Dobrze, zaabsorbowałem na gąski. Jeden strzał w bok. O, będzie blisko. Dobrze. O, pudło. I czy skończymy ją? A, cholera, odbicie od tyłka. Ram za czternaście, like pause. Jej. Fałki już nie ma. A ta stoi tutaj tylko. Hmm. No cóż, jak dla mnie spoko. E, już mamy pięć fragów. No i co, uda nam się zdobyć tą bronę? Nie. Może uda nam się dojechać do tego Tigera P, który tam siedzi. Przewiniemy trochę, no bo tutaj jazda jednak trochę nam zajmie. Okej, dojeżdżamy do naszego ostatniego celu. Wow, pudło. Tiger P lekko okrążony przez wszystkich. Strzał w bok, dobrze. A fałka nie przejedziemy się tutaj, przeciśniemy i będziemy próbować z nim walczyć. O, kopuła? Nie. <laughs> Randomowy budynek.
I kolejny strzał. Wow, znowu budynek, wow, ale pech. I czy będzie strzał w kopułę? W kopułę, kopułę, kopułę. dwadzieścia życia. Yeah! Like a boss. sześć fragów, Top Gun. Statystyki jak zwykle teraz już pod koniec filmiku będziecie mogli zobaczyć dokładnie, ile obrażeń zadałem i ile expa to było. Ok, przejdźmy do drugiej bitwy. Yeah. I jesteśmy w drugiej bitwie. T dwadzieścia na El Halluf, bitwa spotkaniowa. Jestem z Arkansetem i Slagiem z mojego, z naszego klanu. Um, F B I. Przy okazji zapraszamy do nas, bardzo chętnie przyjmiemy graczy, z, którzy posiadają tier osiem, A T sześć, mają osiemnaście lat, chociaż do tego podchodzimy całkiem luźno, więc u, dobry strzał. Um, kryterium wiekowe, no jeżeli ludzie ogarniają, to spokojnie przyjmujemy i poniżej wymaganych, wymaganego wieku. Mm, przecież i tak tego nie sprawdzimy. Mikrofon działający i TeamSpeak trzy. Najważniejsza jest u nas komunikacja. <clears throat> A gramy często na kompaniach. Póki co jeszcze czempiony, niedługo będziemy przechodzić na absoluty, więc na pewno jesteśmy klanem z przyszłością. <laughs> Powoli zaczynamy też startować w turniejach na E S L u, ale to <laughs> zanim no cokolwiek nam wyjdzie, to faktycznie potrzeba jeszcze trochę doświadczenia. Bitwa dobra, bo na odznakę mistrzowską dosyć dużo obrażeń zadanych z tego co pamiętam. Is? Nie, budynek. I... I... No, pokaż się. A, budynek. O, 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 przeładujemy, przeładujemy. Yeah. Pierwszy frag na naszym koncie. Lux z Arkansetem pojechali tam ciężkimi czołgami na A dwa, A trzy. Tam zwykle na bitwach randomowych najwięcej czołgów ciężkich akurat się spotyka i tam jest dosyć ciężka walka. Przewiniemy trochę, bo tutaj będzie trochę jazdy. Tam chciałem otoczyć te, te pięćdziesiątki, ale to chyba był zły pomysł. Ja, tutaj zjechaliśmy, ale zdjąłem sobie traki <laughs> przez przypadek niepotrzebnie, bo te, te pięćdziesiątki już tam podjechały na górę. Fałeczka, trafimy do niej. Mm. Niestety nie udało nam się przebić jej pancerza.
A, tam te, te pięćdziesiątki niestety robią niezłego harmidra w naszej bazie. Więc co tam, możemy przyjąć najwyżej jeden pocisk od fałeczki. Au. Właśnie. Au. No i niestety te pięćdziesiątki zabite, a my dalej... Tak, no to był głupi manewr, ale nieważne. A przejedziemy na szybko tutaj. Tutaj też się za dużo nie będzie działo. Przeczekamy niebezpieczeństwo i również przejedziemy dalej. Tam na A dwa trzy dosyć ciężka bitwa również. Co my tu mamy? Podjeżdżamy powoli. Spróbujemy zdjąć artylerię i trochę tutaj namieszać. Mm, fałeczka, już po niej. Drugi kill. Mm. Tutaj podjeżdżamy niezauważeni. O, niezauważeni, a tu nagle Tiger wyskakuje z boku, niezauważony. Pierwszy strzał, dwieście osiemdziesiąt osiem, zgąskowany. I... O, i za zero, niestety. Dawaj, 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 dawaj. Jest kolejna penetracja. I czy będzie frag? O kurde, Tiger nas zjeżdża, nie! A zacząłem panikować. Nie, tylko nas nie ramuj. Nie, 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 nie. O, o, okej. Zdjęli nam Tigera. No szkoda, bo tu było naprawdę blisko do Top Guna, jak się później przekonacie. Au. Oj, Gorilla się zorientowało, że po niej jedziemy. Przewiniemy odrobinkę. Co my tu mamy? O, Grill za sto dziewięćdziesiąt cztery. T dwadzieścia pięć. A. Szybko naprawiliśmy wieżę. Ała, ten T dwadzieścia pięć naprawdę mocno uderza. Jej. Trzeci frag. Artyleria. O, tam E C V-ka. Niestety sytuacja nie wygląda za dobrze. Już baza jest w większej części skapowana, więc trzeba to będzie jak najszybciej zresetować. Fałeczka. O. Yeah. Czwarty frag. Okej, jedziemy, jedziemy po tą bazę. Tam chyba Lak już też e, zmierza w kierunku kapa, żeby zresetować. Mm, K W trzynaście.
O, jest strzał. Arkenset tam podjechał, żeby tylko podświetlić i zresetować. O, na gąsce M siedem. Dobrze, lak, dobrze. Yeah. Jak widzicie, zostały trzy czołgi, ale niestety tutaj zabrakło trochę szczęścia. I tak liczą się głównie obrażenia. Tego jakbym zwlekał... A kurczę, to był akurat nieszczęśliwy strzał. Jakbym zwlekał, to i obrażenia by były niższe i może masterki by nie było, więc... Panie Isie, jedziemy po ciebie. Wow, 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 wow. Lagi, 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 lagi. I zostawcie na Top Guna. Nie, oczywiście dobiją, no ale trudno. Eee, to będzie chyba na tyle. Eee, bitwa na odznakę mistrzowską na koniec, że zostawiam was z T dwadzieścia i dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, nie wiem, zachęcam do wymieniania się komentarzami na temat e, tych czołgów, bo każdy ma swojego ulubieńca, a ja monopolu na wiedzę nie mam, więc um, <laughs> trzymajcie się ciepło, dzięki i do zobaczyska w następnym odcinku. Jeje!
Bring those bodies way up close, we here to party, not to choke. Yo, the fire got us stoked, we here to party, overload. Bring those bodies way up close, we here to party, not to choke. Yo, the fire got us stoked, we here to party, overload, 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 overload. Whoa, just breathe now, just breathe now. Here we, here we, here we go now. Overload. I'm an M C, I'm an M C diva. So I C E, I can freeze your speakers. No deleting, I'm here to keep ya. Reaching for the ceiling while you're tripping the fever. Get along so close, we're going on. Zero overload, nobody's up along.